Siemano wszystkim, z tej strony Polski Budyn, a to kolejny odcinek z wideo naprawy. Dzisiaj zajmiemy się wymianą pasty termoprzewodzącej na karcie graficznej G T X, y, pf, G T X, Nvidia siedem tysięcy osiemset G T X. Y, przepraszam, siedem tysięcy dziewięćset G T X. Y, tu jest akurat zdarty numer. Karta jest stara od znajomego. Poprosił mnie, żeby ją przerobić na bardziej wydajniejszą, bo składa, będzie składał nowy komputer ze stare części i taką kartę miał akurat w zapasie. Karta jest, nie była w ogóle, co przynajmniej nie była w ogóle używana. I na sto procent pasta termoprzewodząca jest po prostu już ten zniszczona. Przed, przed nagraniem sobie leciutko odkręciłem i sprawdziłem i faktycznie to jest stał normalnie ten klok jeden. W środku tam jest kamień i tyle. To operacji wymiany pasty termoprzewodzącej będziemy potrzebowali śrubokręta. Ja tu mam akurat dwa, krzyżak i płaski. Pasty termoprzewodzącej. Uj. Jakieś no, karty, może być karta od gry, coś po prostu twardego, żeby to rozprowadzić. I tu możemy użyć dwóch rzeczy. No, możemy użyć różnych rzeczy, na internecie można przeczytać. Ja użyję denaturatu i ręczniku papieru, żeby zatrzeć starą warstwę pasty. W tamtym poprzednim odcinku, jak wymieniałem pastę termoprzewodzącą na tym, na procesorze, nie używałem, nie używałem cięcie? Już, już po cięciu? Nie używałem denaturatu z powodu tego, że po prostu nie posiadałem, bo mi się akurat cała butelka skończyła. Teraz mam pół butelki praktycznie, więc można brać się do roboty. Wiem, że wszystko ok, bo niedawno wymieniałem na pastę, te, pastę termoprzewodzącą na procesorze. Pierwsza rzecz to odkręcam wszystkie śrubki. Tu akurat mamy tak. Raz, dwa, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć śrubek. Wszystkie dziesięć śrubek odkręcam najlepiej. Podzielę sobie te śrubki jakoś kolorami lub czymś tego stylu, żeby po prostu można było wiedzieć, które były do tego, do czego. No może jeszcze opowiem. Jak widzicie, karta ma po prostu jeden wentylator, ale o, karta ma jeden wentylator, dwa radiatory, które chłod-, pomagają chłodzić. I po prostu będziemy wymieniać. Jeszcze tutaj jest taka malutka kosteczka. Ona chłodzi te ci przede wszystkim i teraz parametry tam w środku. To też trzeba będzie ją wziąć, zdjąć i nałożyć nową pastę.
Ponieważ ten, bo to ma być planem naszym jest złożenie komputera. Ja mam przy tym pomóc. I wyciągnięcie z niego maksymalnej mocy, jakiej można. Kumpel chce właśnie, żeby na tej karcie graficznej i starych komputerach zbudować tak mocny komputer, że uciągnął bez problemu Lola. Z powodu, że jego stary laptop ma już tam parę lat, ma chyba trzy lata, nie miał wymieniany pasy ani raz i zaczyna spadać mu wydajność, a nie chce płacić, bo procesor miał, był trzy gigaherce, ogólnie słaby. Bo na dzisiejszy czas to jest nie za dobry. Znaczy, dobry, dobry. Taki nawet, bo jak ja mam trzy czy cztery gigaherce, to jeszcze ujdzie w tłumie, ale yy, nie wymieniał pasy, to zaczęło mu spadać to. I zamiast już tych trzech gigaherców ma tam dwa, dwa i pół gigaherca, więc moc spadek. I to już jest trochę malutko, przyznam się. Może, może czasami przyjdzie system albo coś. A przy gra to jeszcze mniej problemy. Znaczy, taka liczba to może jeszcze coś tam urobić, ale zawsze lepiej wymienić, żeby była lepsza wydajność. O właśnie, zapomniałem. Przed tym wyci- o mało właśnie, bo jeszcze coś porobimy. Zawsze upewnijcie się, że wypniecie te gniazdo zasilające ten wentylator. I teraz możemy odczepić bez problemu e, całą konstrukcję. O coś się zahaczyło. A! Tu jeszcze śrubka. Taka schowana, nie zobaczyłem w ogóle. Dobrze, że tego nie robię na siłę, bo jakby to ktoś nie robi. Właśnie nigdy nie róbcie tego na siłę, bo możecie urwać coś. Będzie to kiepsko. No tu mam te. Włożyłem parę jednostek. Pasta. By się przydało szczerze wymienić, nie wiem. Nie wiem, jak to zrobić, zrobić jak... O, tak. Tak wygląda po zdjęciu. A tu wygląda cały układ, tak? To też będę musiał zdjąć. To jest akurat z tyłu zrobione na takich zaciskach. Że czego nie widać. Muszę poprawić jakoś, czekajcie. Troszeczkę muszę potrząsnąć, bo muszę ręce ustawić. O! W takich kołeczkach. Muszę to po prostu wygiąć. Dobra, już. Zdejmujemy to też. Tu jest kawałek zdjęty.
Tu naciskamy i jedno poszło. Ciągniemy, naciskamy jedno, drugie. Tu nie weszło dobrze. To jeszcze poprawiamy i jeszcze to dopchnąć i będzie gotowe. Możecie nic nie widzieć, ale ja to nagrywam kamerką swoją internetową. Dobra, tak wygląda też to mały radiatorek na zdjęciu. Radiatorek jest metalowy, więc jest no, dobry. To teraz tak, bierzemy denaturat. Sobie, czekajcie. Dobra, wziąłem sobie takie patyczki, to użyję, żeby lepiej czyścić tę powierzchnię. Nie wiem, czy już mówiłem, po co jest wymienienie w ogóle tej pasty termoprzewodzącej. Kurde, jak śmierdzi. A, tusi. Wymiana pasty termoprzewodzącej jest po to, żeby po prostu ograniczyć temperaturę. Żeby po prostu w przypadku podkręcenia to lepiej właśnie wymieniać dobrą mieć pastę. W ogóle nad, jak się pracuje, kurde, lepiej to wziąć. Przejechać zwykłą tym, a potem to tym ręcznikiem. Wyjamy układ. Ale wymiana pasty termoprzewodzącej po prostu na jakąś lepszą, albo często wymienianie tego, najlepiej co rok wymieniać. Yy, blokuje po prostu możliwość spadnięcia wydajności. Przecież zacząłem szczekać, dobra. A po prostu zmniejszy temperaturę, a jak zmniejszy się temperatury, będzie nawet możliwość podkręcenia rdzenia i tych wszystkich parametrów, tylko trzeba będzie pilnować o oczy na pastę. Po prostu jak będzie już stara, to się będzie, będzie możliwość spalenia nawet. Jeżeli się, się, jeżeli się będzie podkręcać się skończy pasta, to może się spali nawet karta graficzna. Oczywiście są metoda tego naprawiania, ale nie zajmowałem się tym jeszcze. I zobaczymy. I nie wiem, wiem, że one są niby sprawne, tam koledzy mi proponowali, ale nic jeszcze tego nie robiłem. Bo niepotrzebne mi szczerze to było, stare karty graficzne, ale biorę je, używam. Sprawne są dalej. Nie padły jeszcze. Jak kolegu co, co pięć, co ten tydzień muszą kupować nowe karty. Jak, że oni tak mordują te swoje, to się nie dziwię. Bez zatrę troszeczkę tej pasty, żeby łatwiej było.
Dobra, jest. Nie wiem, czy ja będę potrzebował drugiego ręcznika, jeszcze jednego ręcznika. Bo wziąłem dwa, ale chyba nie starczy. Zrobię tak. I szorujemy. Później zejdzie cała pasta. Już może odczytam bez problemu. To, tutaj ten chipset. Nvidia. Tu głównie ja tym jest opis chipsetu i tyle, ale ja będę się tego yy, ten wchodzi więcej informacji, bo to niepotrzebne mi, dla mnie. Żeby więcej kluczyków. Za kropelkę nam. Aha, skończymy się już. Dobra, tyle wystarczy. Tylko kropeleczkę damy. Żeby spuściło to. Widzicie, pasta sucha. Trzeba będzie to w ogóle wymienić. Aby w ogóle ten komputer podłączyć do komputera, to by dużo tego nie byłoby. To nie jest ona taka sucha, ale widać, że ona jest trochę przyschnięta. No i jeszcze to jeszcze wyżrę. A jeszcze te, tu inne na to czyścić. Ta karta teraz będzie w overclockingu też, więc trzeba to od razu uwzględnić. Ona będzie podkręcana przeze mnie akurat, bo kumpel się w ogóle na tym nie zna. Bo jak coś od niego się znam w ogóle na komputerach. Jak coś tam zepsuję, to mnie prosi.
Komputer będzie składany najprawdopodobniej w sobotę. Jeśli termin nie zmieni, jak tam nie zmienia się na termin części, to to pożyczone części były już innym po prostu stary ten stary komputer był po prostu, bo to będzie składane ze starych komputerów i komputery te były właśnie pożyczane, poży, pożyczane. To znają po prostu, oni już mają nowe komputery, wiecie, o co chodzi. Technologia się zmienia szybciutko. Takie już jak ten dla nas był komputer super mocny, bo to po roku już jest stary, bo już wyszły nowe, nowe procesory, nowe karty graficzne. On już jest taki przeciętny wtedy. Tak się daje, to się części po prostu daje już. Niepotrzebne to się nie zrobi znowu tak samo. Dobra, nieważne. Dobra, jeszcze. Oj, kamera mi się przestawia, super. Nie wiem, czy teraz ją nastawię z powrotem, bo to na lampie mi się trzyma. O, na razie jest. To może zrobię po prostu cięcie, a to wszystkie wyczyszczę, bo to trochę mi pracy czeka, jeszcze muszę radiatory powyczyszczać. Cięcie. Co się okazało, jeszcze będę musiał... Znaczy, nie będę musiał, tego już zdjąłem akurat obudówkę i zdjąłem, muszę zdjąć jeszcze wentylator. O! Bo jeszcze to muszę wyczyścić cały ten radiator w środku. Najlepiej, żeby wszystko przepukałem, więc tylko po to teraz <laughs> nagrywam ten fragment. Po prostu powiedzieć, że jeszcze będę musiał go rozkręcić dokładnie. Tymi czterema, to mam cztery śrubki, tu jedna, tu teraz muszę rozkręcić, wentylator odpadnie, wtedy będę mógł dokończyć wymianę. E, już tu wymieniłem, już tu wyczyściłem te wszystkie powierzchnie, gdzie była pasta termoprzewodząca. Nie zostało mi wyczyszczenia tego. Ten też radiator to malutki też został już wyczyszczony. Ładniutki, tego czyścić akurat nie trzeba, bo jest czysty. Tylko to muszę akurat wyczyścić. Więc widzimy się po cięciu. Dobra, w końcu to zrobiłem. W końcu wyczyściłem powierzchnię e, radiatorów. Czekajcie, chyba poprawię jeszcze jakieś kamerki.
Bo kamerka jest sama, trzeba ręcznie ustawiać. Teraz czekamy i na nakładanie. Nie wiem, czy tylko tyle, dwieście dziesięć złotych pasta termoprzewodząca. I nie wiem, czy po prostu mi na wystarczy. Bo to nie jest to dużo. A też dużo by zostało, bo to gdzieś tyle. Chociaż takie grube to to może starczy. Delikatnie trzeba dać. Tu kawałek, tu kawałek, tu kawałek, tu kawałek. Tu troszeczkę większy. Wow, troszkę za dużo. Tu bardzo maluteńkie. Wow, za dużo, dobra. Nic się nie stanie. Tak na razie wygląda po nałożeniu. Takie kropeczki. Teraz usuję swoje uniwersale i karty do gry z gry Ben ten. Nie wiem, co ci las to, to co to, bo nie wiem, tak jak nie umieliśmy to grać. I teraz muszę to rozsmarować i no dokładnie. Teraz drugą stronę. O, ciul, troszeczkę za mało jej. Za mało tu dam pasy, o kurcze. Tej pasy tutaj nie ma dużo. Trzeba zaraz niedługo zacznie brakować. To dobra, zrobię tak. Rozmaruję. To jest tak. Siup. Siup. Za mocno się stało wcześniej. Siup. Siup.
Być może za mało dałem. Muszę dać więcej. Już nie starczy mi za Chiny tego. Teraz już jest to pewno starczy. Możecie większe rzeczy nie widzieć, ale teraz muszę to delikatnie robić, bo to będzie gdzieś na wydaje szło. szło. Też musicie to delikatnie robić. Dobra, ten będzie już gotowy. Ten za mało ma, więc trzeba dołożyć. Tu jeszcze trzeba teraz posmarować. Czekajcie. Teraz to szybko składam, bo mi pasta zaczęła wysłać, a mi się właśnie skończyła. Na styk to sobie starczyło mi. Tylko jak to było? Było tak? Było tak. Źle to było.
Nie, to było tak. Dobrze było wcześniej. Szybciutko, bo się zaraz wszystko wyschnie, będzie ciula z tego, będę musiał na nowo lecić. Tylko lepiej kopać pasę od nowa. Wentylator! Zapomniałem wentylatora dołożyć. O, ciul. Ciul, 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 ciul. Wentylator, szybciutko jeszcze coś tam ciśnie. Tak jest tego jeszcze troszeczkę. Nie dołożę wentylator szybko. Jeszcze jakby się zaczął się rozmarować. Ciul. Ciul, ciul, ciul. Jeszcze raz ciul. Teraz mi kurna szlak trafi przede wszystkim. Proszę, podź jeszcze kawałek. Kawałka potrzebuję. Pasem się skończyło, super. To jeszcze na tych nóżka, bo to było dodatkowe chłodzenie. Jeszcze tu. Nie, nie ma już nic. Jeszcze muszę szybko skręcić ten wentylatorek i mogę składać to wszystko. Jak to wentylator był, już nie pamiętam. Był tak jakoś. Tak, tak był. Szybkie cięcie.